W Polsce jest ponad prawie milion zwierząt bezdomnych, z tego prawie 160 tysięcy psów i blisko 800 tysięcy kotów. Jak sytuacja wygląda w podstargardzkim schronisku w Kiczarowie? O tym będę rozmawiał z panią Aleksandrą Filą, prezeską Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami w Polsce, oddział Kiczarowo. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I panią Anną Piec, dyrektorką schroniska Kudłata Ferajna, oczywiście Kiczarowo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
Mamy również specjalnego gościa, jest nim Amster. Pies schroniskowy, tak?
Tak, dokładnie.
Pani Aleksandro, jak wygląda sytuacja w kiczarowskim schronisku, jeśli chodzi o statystyki dotyczące piesków i kotów, które tam przebywają?
Znaczy psów mamy około 100 i tak oscylujemy wokół tej setki. Natomiast kotów tu pani dyrektor mamy 45.
45 na obecną chwilę.
Tylko że bezdomnych kotów tyle, myślę, że to nie są wszystko koty bezdomne. Bezdomnych kotów aż tak dużo nie ma. Są wolno bytujące dzikie koty. Także one mają zupełnie inny status, te zwierzęta.
Jaka jest właśnie różnica między kotem bezdomnym a wolno żyjącym, tak?
Kot bezdomny miał dom, właściciel umarł, właściciel wyrzucił albo uciekł właścicielowi i już nie wrócił do domu. W każdym bądź razie był posiadaczem właściciela i domu, bo kot jest posiadaczem właściciela. Natomiast koty wolno żyjące to są koty dzikie i one mają status zwierzęcia dzikiego. Dlatego mają żyć w ekosystemie, bo one są najważniejsze dla nas, ludzi w tym ekosystemie. Już w Egipcie były bardzo ważne i dlatego pierwszy był kot, później był pies. I kota nawet zabalsamowano i leży z którymś z faraonów. Także to jest bardzo, bardzo ważna postać zwierzęca w naszym ekosystemie.
A jakie właśnie role spełniają koty wolno żyjące właśnie w tym ekosystemie?
Koty wolno żyjące to są tak zwani higieniści świata. Przede wszystkim człowiek nie jest w stanie opanować gryzoni i rozmnażania się tych gryzoni. Egipcjanie szybko zauważyli, że jednak zostaliby na głodzie, bo gryzonie rozmnażające się błyskawicznie zjadłyby im wszystkie zapasy. I tam akurat tą pracę wykonywały koty. Nie były one specjalnie szkolone do tego, bo to były wolno, wolno żyjące koty. Kot ma wspaniały wzrok, w nocy widzi świetnie i wspaniały słuch. My tych myszy, szczurków nie słyszymy, jak one tam piszczą, a one je widzą i po prostu w nocy urządzają tak zwane polowanie. Jest to Ja jestem przeciwna temu, żeby te koty zabierać, żeby je odławiać.
No właśnie, można wyłapywać te koty wolno żyjące?
Dlatego, że proszę Państwa, nie ma czegoś takiego, że zobaczymy małe wilczki i te wilczki pakujemy do kartonu z lasu i wieziemy je do schroniska jednego drugiego. Małych dzików też nam nikt nie przywozi. Dlaczego ludzie zabierają te małe koty? Ja tego nie rozumiem. To nie jest dobre serce. To jest okradanie tej matki z tych kociaków. Tej dzikiej matki z tych kociaków. Kiedyś było tak, że matka zostawiała wózek z dzieckiem pod sklepem, prawda? I jak ona się czuła, jak wyszła z tego sklepu i zobaczyła, że nie ma wózka i dziecka. Tu jest taka sama sytuacja. Ta kotka musi się najeść, ona musi zostawić to swoje statko i pójść po prostu się najeść, bo by tam padła razem z tymi dzieciakami swoimi. Natomiast ludzie chodzą i widzą, nie ma kotki, buch i te kotki. Przecież ani pani dyrektor, która jest wspaniała w odchowywaniu kotów, nie nauczy kota tego, czego nauczy matka. Po prostu. Także kot nie nauczy naszego dziecka, prawda, takich różnych zachowań. A ludzie to robią i próbują jeszcze nam wszystko wtaszczyć do schroniska. Jakbyśmy no, niczym innym się nie zajmowali, tylko dzikimi kotami.
Pani Anno, ale mamy pewne obowiązki wobec kotów bezdomnych i wolno żyjących, prawda?
Tak, przede wszystkim dokarmianie tych kotów. Cały rok, to jest cały rok, bo mówi się o tym, że dokarmianie tylko sezonowe w sezonie zimowym. Jest to nieprawdą. Cały rok się dokarmia koty wolno bytujące, żeby je zabezpieczyć w pokarmy. My jako gminy, miasta mają ustawę podpisaną, uchwałę, program bezdomności zwierząt, w którym jest też objęta opieka kotów wolnobytujących. Sterylizacja, leczenie, kastracja i wypuszczenie w miejsce bytowania.
Jak to wygląda w Stargardzie właśnie, opieka nad kotami?
Na terenie Stargardu działa oddział Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami w Stargardzie, który zajmuje się kotami wolnobytującymi. Ich celem jest zajmowanie się kotami wolnobytującymi, więc oni tylko tym się zajmują. Do nich można iść w każdy czwartek od godziny 15:30 do godziny 17:00 w Domu Kultury Kolejarza na ulicy Szczecińskiej. Tam można uzyskać pomoc w opiece nad kotami wolnobytującymi, skierowania na leczenie, sterylizację i inne pomoce, jeżeli są potrzeba. Jedzenie oraz jedzenie.
Wielokrotnie słyszymy o objawach hejtu wobec osób dokarmiających zwierzęta na osiedlach,
To ja powiem.
Przy posesjach. Proszę bardzo.
Proszę Państwa, jest to naprawdę wyjątkowe świństwo, przeganianie tych karmicieli, dlatego że oni naprawdę robią bardzo, bardzo dużą, dużą pracę i należy im się szacunek. Karmienie kota w śmietniku, no to jest poniżej wszystkiego. Tak jak powiedziałam, zwierzęta mają zdecydowanie lepszy węch, lepszy wzrok i lepszy słuch od nas. I to jest tak, jakby człowieka karmić w ubikacji. Tego nie wolno robić, więc jeżeli ktoś karmi, to po to, żebyśmy nie mieli w tych piwnicach wszędzie tych gryzoni. Także uszanujmy tych karmicieli, a nie oni w nocy się skradają i tam gdzieś za te śmietniki, w te śmietniki wrzucają to jedzenie. No, kiedyś w czasach zaprzeszłych, w których ja żyłam, to nie wyrzucało się w foliach śmieci. Miały pożywienie w śmietniku i koty, i ptaki. W tej chwili, no niestety, wszystko foliujemy i wrzucamy po prostu w ten sposób, więc te zwierzęta zostały tylko i wyłącznie na naszej łasce, bo my robimy im łaskę. Tak się wszystkim zdaje. No nie, musimy ten ekosystem w jakiś sposób w równowadze też utrzymywać jako człowiek. Jesteśmy dużym drapieżnikiem, więc po prostu chcemy cały świat zawojować i rządzić tym światem, to dajmy też i tym słabszym żyć.
Czy ewentualnie te osoby dokarmiające te wolno żyjące koty mogą liczyć na jakieś wsparcie, jeśli chodzi o karmę?
Tak, oni dostają karmę. Właśnie w czwartek dostają karmę. Oddział po prostu stargardzki TOZ-u wygina się na wszystkie strony, takie breakdance'y wykonuje, żeby zdobyć tą karmę i żeby ci ludzie mieli pomoc, że też im się należy szacunek. Bo to jest duża praca, naprawdę duża praca. My, mówię, oganiamy się, my nie mamy tyle miejsca, żeby tysiące kotów, tak jakby się wszystkim wydawało, przyjąć do schroniska. My możemy tylko i wyłącznie te koty, które straciły dom.
Czyli te bezdomne, prawda?
Bezdomne koty, nie koty wolno bytujące, bo to są dzikie koty. I one nie mogą być nigdy w życiu w mieszkaniu maskotką. Bo proszę sobie wyobrazić, co robi kot w domu. Kot w domu, powiem to tak, że tak powiem, rubasznie. Przewala się z miejsca w miejsce. Jedyne polowanie, jakie robi, to jest na patyku albo piórko, albo myszka, albo ktoś mu jakąś piłeczkę rzuci. I ten kot w zasadzie się przemieszcza, ale ten kot musi być już w niewoli okocony czy urodzony, jak mówią przyjaciele zwierząt. I po prostu on Nie będzie w depresji. Ja widzę, jak idę i w oknach te koty tak siedzą i tak patrzą, patrzą, bo one też by chętnie pomaszerowały w świat.
Tak wypatrują ptaszków, tak przelatujących.
Dokładnie, dokładnie. Dlatego nawet już chwalę wszystkich, którzy się osiadkowali na tych balkonach, że ten kot łyk tego powietrza i tam jeszcze może próbować przez tą siatkę coś tam spróbować upolować. Dlatego no, kiedyś nie zajmowałam się kotami, zresztą w ogóle się nie zajmowałam tak zwierzętami, ale teraz jak oczy wytrzeszczam na te zwierzęta, to po prostu no, różnie mi tak koło serca jest.
Kwestia sterylizacji właśnie kotów wolno żyjących, tak żeby nie rozmnażały się nadmiernie.
To już.
Czy takie akcje są prowadzone?
Tak, przede wszystkim właśnie działa Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami w Polsce, oddział Stargard. Dziewczyny mają dotację i dofinansowanie z miasta na sterylizację i kastrację tych kotów, więc tam zawsze można pomoc uzyskać. Przede wszystkim właśnie na sterylizację i kastrację.
Rozumiem, dobrze. To jest finansowane ze środków miasta, tak?
Tak.
I nie tylko.
Rozumiem.
I nie tylko.
I 1,5%
Też przeznaczają na ten cel.
z Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami dziewczyny zbierają, więc też przeznaczają na ten cel i no, pozyskują, tak jak tu pani prezes wcześniej powiedziała, karmę. Też robią zbiórki w szkołach, szkoły wspierają, tak?
So plus,
Także Zoo Plus, także no, mają naprawdę dużo roboty, dużo pracy, ale wywiązują się z tego i tak jak mówię, a ta sterylizacja i kastracja przede wszystkim jest na to nakład kładziony.
Mars.
Dobrze, jeśli chodzi o schronisko w Kiczarowie, można zaadoptować kotka czy pieska.
Oczywiście, zapraszamy.
Na jakich zasadach, proszę powiedzieć?
Przede wszystkim
Kto może, prawda?
adoptować może osoba pełnoletnia, która ma ustabilizowany status mieszkalny, że tak powiem, i jest w stanie się utrzymać sama. Przychodząc do schroniska, przede wszystkim, żeby adoptować, to trzeba to zwierzę wybrać. Do każdego zwierzęcia podchodzimy indywidualnie. Nie każdy pies nadaje się do bloku, nie każdy kot zamieszka w domu na kanapie. Jeżeli się chce adoptować, przychodzi się do schroniska, wybiera się to zwierzę i wtedy rusza proces adopcyjny. Ankieta przedadopcyjna, jeżeli chodzi o psy, są wizyta przedadopcyjna nasza, spacery zapoznawcze i wtedy jest podpisanie umowy adopcyjnej. Jeżeli chodzi o kota, no to już wtedy, że tak powiem, mniejsze trochę są te procedury, bo jest ankieta, No i wybranie danego kota, transporter, podpisanie również umowy adopcyjnej.
A jeśli jest taki przypadek, no kotki są w schronisku i są braciszkowie czy siostrzyczki, czy namawiacie, żeby całe rodzeństwo wziąć?
Generalnie nie, że namawiamy, aczkolwiek jeżeli chodzi o koty, dokocenie kotów jest bardzo ciężkie. Więc jak bierzemy jednego kota, kot jest jak chips, chce nam się go więcej, więcej, więcej i kolejnego. I zawsze ludziom tłumaczymy, że wzięcie rodzeństwa jest lub kotów, które razem sobie żyją, bo żeby to tak zacząć, koty żyją w trzech grupach społecznych. Albo żyje kotka z małymi, indywidualiści, czyli pojedynczo sobie żyją same, lub w dużych grupach społecznych, czyli kilka kotek, kocury i maluszki. Nawet wtedy dochodzi do tego, że kotki po prostu wymieniają się opieką nad tymi kociakami. Więc nie każdy kot się nadaje do życia w grupie, o tak. I jeżeli ktoś bierze jednego, a ma możliwości na wzięcie drugiego, zawsze namawiamy na tego drugiego, gdyż później dokocenie właśnie jest ciężkie. Jak ten kot się przyzwyczai sam żyć w domu, to jest ciężko wprowadzić kolejnego kota. Długo to trwa, a czasem po prostu jest to niepowodzenie.
Rozumiem. Prowadzicie adopcję, czy zdarzają się takie przypadki, że te zwierzęta trafiają z powrotem do was?
Oczywiście.
Jak to wygląda statystycznie i w jakich przypadkach?
Przykro to mówić, w jakich przypadkach. Przypadki są takie najczęściej. Adopcja jest małżeństwa, pary. Rozpada ich się związek, wtedy zwierzę zostaje bez opieki lub nie ma kto po prostu wziąć i zwierzę ląduje w schronisku. Narodziny dziecka. Zawsze tłumaczymy i zawsze mówimy i zawsze można na nas liczyć wsparciem behawioralnym na to, żeby przygotować zwierzę do tego, że będzie nowy członek rodziny. Czy często to się zdarza? Nie. Nie jest to aż tak częste, ale zdarza się. Jest to przykre, jeżeli to jest po kilku latach. Bo jeżeli jeszcze wraca małe kocie po pół roku, to jeszcze ma szansę. Ale jeżeli wraca kot po 4 latach, który jest nauczony życia w domu, dla niego powrót do schroniska jest tragiczny. Czasem się kończy śmiercią. Niestety, koty są stresogenne, przeżywają strasznie stres, chorują, nie jedzą. U kota Przestanie pobierania posiłku. Jeżeli kot przestaje pobierać posiłek, to jest 1-2 dni, robi się złuszczenie wątroby, niestety pożera swoją wątrobę, robi się żółtaczka i bardzo rzadko jest to do uratowania.
Pani Aleksandro, pod obrady Sejmu trafi prawdopodobnie wkrótce obywatelski projekt zmiany w ustawie o ochronie zwierząt. Projekt, który obejmuje również regulacje związane z obowiązkową sterylizacją psów, kotów. Czy jest to dobry pomysł?
Jeżeli chodzi o psy nierasowe, bo chodzi o te spoza hodowli, to jest, no, myślę, że dobry pomysł. Natomiast jeżeli chodzi o koty, jak my wysterylizujemy, tak jak w Niemczech, wysterylizujemy wszystkie koty, no to później za tymi szczurami będziemy jednak sami biegać. Nie możemy wszystkiego zrobić, natomiast musimy kontrolować, co się dzieje, ale myślę, że obowiązkowa sterylizacja, obowiązkowa kastracja to będzie właśnie tych kotów właścicielskich, bo te wolno bytujące nie wszystkie dadzą się wyłapać, bo one naprawdę źle z człowiekiem współpracują i nie radziłabym takiego kota w rękę brać. Także myślę, że te koty, mimo że cały świat wysterylizujemy, po prostu jeszcze się nam ostaną.
Handel zwierzętami w internecie. Wiele witryn proponuje sprzedaż piesków, kotków.
Ja powiem w ten sposób, że dla mnie w ogóle handel zwierzętami jest dość obrzydliwy, jeżeli chodzi o te kundelki, bo na tym OLX-ie, na tych różnych rzeczach ludzie handlują tymi zwierzętami, pseudohodowle. To powinno być zakazane. Tutaj powinniśmy mieć troszeczkę więcej możliwości, żeby...
Może taka sprzedaż poprzez organizację typu Związek Kynologiczny, prawda?
No dokładnie, dokładnie. No, Związek Kynologiczny zajmuje się rasowymi psami i tam już są hodowle, one są porejestrowane i są nastawione na rozmnażanie tych zwierząt. Natomiast to, co czasem oglądamy w telewizji, nieludzkie traktowanie w tych pseudohodowlach, chociaż w hodowlach takich tych rasowych psów też, no to nie wiem, czy my kiedyś zmądrzejemy, nie wiem. Po prostu, czy to okrucieństwo z nas jakieś tam wyjdzie, bo to jest okrutne. Dla mnie to jest okrutne. Jest wiele rzeczy okrutnych, które ludzie wykonują w stosunku do zwierząt, jak i do dzieci. Co ostatnio widzimy.
Pani Anno, zostało nam 2 minuty programu. Pani Anno, minutka na zachętę stargardzian, ażeby adoptowali zwierzaki.
No, żeby adoptowali zwierzaki. Zapraszamy do adopcji zwierzaka ze względu na to, że naprawdę można zyskać prawdziwego przyjaciela. Nie bać się adoptować zwierząt po przejściach. Naprawdę jest dużo do przeskoczenia, do zrobienia. Trzeba determinacji, trzeba chęci, ale jest to do zrobienia i naprawdę warto. Także zapraszamy serdecznie.
Jeszcze coś.
Pani Aleksandro.
Przede wszystkim psy, które służą człowiekowi, bo tak psy mamy ustawione, ale jak ktoś ma takie instynkta opiekuńcze, to kot jak najbardziej, bo kota trzeba obsługiwać. Więc zapraszamy wszystkich kociarzy, którzy chcą się opiekować kotami, żeby też adoptowali te kociaki.
Gośćmi Stargard Mówi były Aleksandra Fila, prezes Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami w Polsce, Oddział Kiczarowo. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Oraz Anna Piec, dyrektorka schroniska Kudłata Ferajna. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.